Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jubileuszowe Bitwy. W tym odcinku bardzo solidny jubileusz, ale chyba ważniejsze, kto ten jubileusz będzie ze mną rozgrywał, czyli jubileusz bardzo znanego, lubianego przez wszystkich gracza Dead 87. Cześć, Dedu.
Cześć, cześć Faja, żeś zrobił wejściówkę normalnie, że ja cię kręcę.
40-tysięczna bitwa. Niedawno ja właśnie obchodziłem taki jubileusz, teraz ty, ale na początku przed rozegraniem bitwy jeszcze kilka pytań. Może tradycyjne, głupie pytanie, ale zapewne wielu graczy się zastanawia. Dead 87. Dlaczego wybór padł na taki nick w grze World of Tanks?
Znaczy wiesz co, 87 to jest mój rocznik urodzenia, bo samo Dead było zajęte, natomiast określenia Dead używam od dzieciaka, kiedy to dużo czasu grałem na automatach i tam na ogół po tym jak skończyłeś bitwę mogłeś się wpisać tylko jakoś trzyliterowo, a że chciałem się wpisywać martwy, czyli po angielsku dead, to wpisywałem fonetycznie trzyliterowo dead i tak mi jakoś zostało, już później to używałem w grach aż do dzisiaj.
W jakie gry grałeś przed World of Tanks? Czyli twoja przygoda z grami, nie tylko gra World of Tanks, ale jeszcze jakie gry?
No i wiesz, dużo czasu spędziłem na pewno nad serią Heroes of Might and Magic, dużo czasu spędziłem nad Diablo 2, nad Diablo 3 troszkę jednak mniej. Trochę grałem w Counter-Strike'a, ale tylko w tego pierwszego jeszcze, jak to były czasy kawiarenek internetowych, kiedy internet w domach nie był tak popularny. W Quake'a trójkę to też właśnie wtedy po kawiarenkach internetowych dużo, dużo czasu się poświęcało. No i to takie tytuły główniejsze, na które poświęcałem czas.
Jeszcze chciałem się spytać, z jakiego miesiąca jesteś?
Kwietnia.
Aha, ja akurat 7-7, ty 8-7, ale ja z lutego, czyli jestem ponad 10 lat starszy od ciebie. Chociaż nie wyglądam na takiego starego.
No, zdecydowanie nie wyglądasz na 10 lat starszego ode mnie. Ja bym wręcz powiedział, że jesteśmy z tego samego roku.
<laughs> Słuchaj, twoja przygoda z YouTube'em, tworzenie filmików, to zaczęło się od gry World of Tanks, czy już kiedyś wcześniej też robiłeś filmiki?
Znaczy wiesz co, ja kanał założyłem parę ładnych lat temu, też jak zresztą mój kanał się nazywa, od forum motoryzacyjnego, w którym się udzielałem i to było zrobione stricte pod jakieś tam materiały z tego, do robienia materiałów z tego forum motoryzacyjnego, tam z jakichś spotkań i tak dalej. Natomiast, że później wciągnął mnie wot, to po jakimś czasie stwierdziłem, że skoro mam ten kanał na YouTubie, to będę chciał uzupełniać w jakimś stopniu materiały kolegów z klanu, którzy robili i część z nich dalej robi materiały na YouTubie, czyli na przykład Wojtka czy Pawlusa, mojego dowódcy, a z czasem wyszło tak, że mnie ten YouTube bardziej wciągnął i wot jeszcze bardziej.
I jakoś tak wyszło, że od jakiegoś półtora roku, nawet trochę ponad, się zajmuję też po części WOT-em na YouTubie.
Mhm. A zauważyłem, że ostatnio bardzo ciekawą czołówkę do twojego filmu, czyli też robisz jakieś grafiki komputerowe, bo tam oblizujesz się, wciągasz czołgi swoją twarzą, profesjonalnie wykonana czołówka.
No to akurat, nie, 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 to nie ja.
To...
Ja akurat nie jestem uzdolniony, jeśli o to chodzi, natomiast Mikut, mam kolegę Mikuta, który jest uzdolniony, jeśli o to chodzi i zawsze kiedy go poproszę o jakieś cudo, jakieś intro, to on coś tam wykombinuje, a to była taka jego luźna, luźna propozycja i że się spodobała, bo wyszła dość zabawnie, to została.
<laughs> Dobra, zobaczę, kiedy założyłeś konto. 12 lutego 2012 roku, czyli można powiedzieć prawie rok po otwartej grze World of Tanks. Czyli nie brałeś udziału w testach.
Nie, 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 w żadnych testach nie brałem udziału. Do WOTA trafiłem tak naprawdę przez reklamę telewizyjną. Byłem ciekawy, z czym to się je, założyłem konto, ale moje konto przez pierwsze kilka miesięcy praktycznie było nieużywane, bo gra mnie na początku jakoś nie wciągnęła. Potem grałem artylerią na przemian także z kumplem na tym samym koncie, więc przez pierwsze, nie wiem, pierwsze bitwy, jakie tu były rozgrywane, pierwsze kilkaset, czy nawet tam 1000 czy 2000 bitew, to były takie totalny chaos, nic nie wiedziałem, o co w tej grze chodzi, czasem nie wiedziałem za bardzo, co robić. Tak sobie grałem po prostu totalnie od czasu do czasu, bardziej dla jakichś żartów, dla fanu. Dopiero po paru miesiącach jakoś poświęciłem więcej czasu na to, żeby zobaczyć, o co w tej grze chodzi. Zacząłem szukać jakichś informacji w internecie, jakichś poradników i dopiero wtedy zacząłem czytać i rozumieć, o co w tej grze tak naprawdę chodzi. I jak zdałem sobie sprawę, co do tej pory robiłem, to stwierdziłem, że trzeba się za to wziąć, bo na chwilę obecną wtedy mój poziom był po prostu tragiczny.
Mhm. Rekord expa 3000 prawie na Bulldogu, 70 ponad 2% trafień, prawie 58% zwycięstw. No i niestety stałeś się słynny, ale oczywiście w postaci żartu, że z tego powodu, że nie posiadasz jeszcze medalu Pula. To tak naprawdę można powiedzieć, że jeżeli chodzi o twoje statystyki, masz średnio zniszczone pojazdy wroga o wiele więcej niż wielu graczy, którzy ma pula.
A jednak nie udało ci się wykonać tego medalu, ale wielokrotnie byłeś blisko, nie?
Tak, byłem blisko, już się śmieją, że powinienem za 9 fragów taki nawet wirtualny medal Deda sobie niektórzy wymyślili, bo ja często kończę właśnie na 9 fragach, bo a to mi ktoś coś dobije, a to mnie zabiją. No tak jakoś wyszło, że w sumie wielu graczy nie ma tego medalu, a też właśnie dzięki żartom kolegów z klanu, potem jakoś to poszło w eter, zarówno ty, jak i Norbi, jak i Turok, jak i Omen, jak i Halak, jak i Multi zaczęli sobie dość z tego też również robić żarty, czasami dorzucać do jakieś takie anegdoty co do mojej osoby w filmach i dzięki temu chyba stałem się najbardziej znaną osobą bez tego medalu na polskiej scenie gry. Ale może kiedyś się...
Ale nie obrażasz się.
Ale wiesz, nie obrażam się, ale pomyśl, co by było, o czym by ludzie gadali, jak ja tego pula bym w końcu zrobił.
Tak jest. Ale to nie jest tak, że można powiedzieć, nie chcesz dopuścić do tego pula, chcesz być cały czas bezpulowcem, czy jeżeli przyjdzie taki moment, to po prostu bez wahania zdobędziesz tego pula.
Nie wiem, jak już kiedyś będę musiał go zrobić, to może go zrobię, ale nie mam jakiegoś takiego ciśnienia, żeby grać poszczególnymi czołgami czy na poszczególnych tierach tylko po to, żeby zrobić jakiś medal w jakiejś grze komputerowej. Wpadnie, to wpadnie, no. A jak nie wpadnie, to trudno.
Infografika. W zasadzie wiem o tym, już informowałeś tam w filmiku u Multiego, u Norbiego słyszałem, że jesteś fanem japońskich czołgów, ale infografika pokazuje, że na tych Japańcach rozegrałeś w zasadzie tylko na Chińczykach mniej, najwięcej na radzieckich czołgach, bo ponad 11,5 tysiąca. Najwięcej też bitew rozegrałeś na ósmych tierach, później na dziesiątkach sporo. Ale jednak mówisz, że te japońskie czołgi najbardziej cię fascynują. Dlaczego?
Znaczy wiesz co, ja ogólnie jakoś tak od wielu lat lubię klimaty związane z Japonią, podoba mi się tamta kultura i pod wieloma względami jakoś tam tym krajem się interesuję i stwierdziłem, że jeżeli jak w WOcie była zapowiedziana linia japońska, to również bym chciał tę linię sobie zrobić. Zrobiłem STB-ka, spodobał mi się i jakoś tak generalnie poświęciłem trochę czasu na pogranie tymi pojazdami. Trzeba wziąć też pod uwagę, że na 40 tysięcy bitew, no to jednak w tej nacji japońskiej jest mało czołgów, bo masz tylko jedną gałąź medów do tej pory. No hateki dopiero mają wejść. A ja jeszcze przy okazji staram się też dojść do tego, żeby odkryć wszystkie czołgi w grze World of Tanks, więc jak grałem innymi nacjami starszymi w WOcie niż nacje japońskie, no to na tamtych nacjach się tych bitew po prostu nastukało więcej, ale na Japończykach myślę, że spokojnie w swoim czasie będę tę ilość podbijał i pewnie za jakiś czas tych bitew będzie ciągle coraz więcej i więcej.
Mi już udało się, można powiedzieć, zdobyć wszystkie dziesiątki. Teraz jeszcze ekspię te czołgi, które po wprowadzeniu niektórych patchów doszły w niższych tierach. U Ciebie ile brakuje jeszcze do tego wyekspienia wszystkich drzewek?
Wiesz co, jeszcze brakuje mi obu niszczycieli amerykańskich, Fosza 155, to są dziesiątki, których na pewno nie mam, Jagody S100 i trzech jeszcze artylerii, GW 100, T92 i Batchatiliona 158. To te jeszcze, do tych dziesiątek jeszcze w jakimś tam stopniu dążę. Więc jeszcze trochę tego zostało. Ale na przykład widzisz, ja na takim STB1 mam rozegranych ponad 1700 bitew, nie? Bo po prostu ten pojazd lubiłem. Na Chinukaju, jak przygotowywałem sobie załogę i ogólnie potem szkoliłem pod japońskie medy, no to mam rozegrane ponad 500 bitew, bo akurat ja mam tak, że też poza celem rozwijania wszystkich drzewek sobie założyłem, żebym chciał mieć jak najlepszą załogę na STB1 i na chwilę obecną udało mi się uzyskać 66% szóstego perka.
Mhm. Ale czemu aż 628 bitew na Togu 2?
O, to są stare czasy. Bardzo. TOG 2 był chyba drugą premką, jaką kupiłem w tej grze i to jeszcze bardzo, bardzo dawno temu było. Grałem sobie Togiem, bo uznałem, że TOG jest takim dziwacznym czołgiem wtedy. Każdy się dziwił, co to jest, a że ja lubię dziwne jakieś czołgi, to kupiłem i katowałem tym czołgiem ile wlezie wtedy. Stare dzieje.
Dobra, ja myślę, że moglibyśmy tak gadać i gadać, a przecież chodzi o to, żeby rozegrać twoją jubileuszową 40 tysięczną bitwę. Ostatnie pytanie. Atak zabójczych pomidorów. To jest bardzo ciekawy klan, który posiada bardzo dobrych graczy, ale nie bierzecie aktywnego udziału na kampaniach, na CW. Jesteście klanem chyba raczej for fun tylko, nie? To są... Wy jesteście jakimiś kumplami starymi, czy co to w ogóle za klan AZP, tak w jednym zdaniu?
Wiesz co, to jest klan ludzi, których połączył World of Tanks. Założyliśmy go w 7 bodajże osób. To miał być klan tylko i wyłącznie for fun dla znajomych, a potem z czasem się rozrósł na zasadzie takiej, że dochodziła to kolega kolegi, kolega kolegi i tak się trochę więcej osób zrobiło. Natomiast to nie gramy żadnych CW, żadnych twierdz. To jest po prostu, zostało założonych jako grupka znajomych i troszkę się powiększyła. I tyle. Nie prowadzimy żadnej rekrutacji.
Czyli tylko można dojść, jeżeli jest się znajomym znajomego.
Dokładnie, takie wiesz, kółeczko wzajemnej adoracji.
Okej, słuchaj, czyli co? 40-tysięczna bitwa. Jaki czołg wybierasz? Znaczy ja już wiem, ale jakbyś mógł powiedzieć, jakim czołgiem pojedziesz 40-tysięczną bitwę i dlaczego?
Wiesz co, pojadę japońskim tygrysem, ponieważ jest to jeden z moich najnowszych nabytków, czołg, na którym przygotowuję właśnie załogę pod nowo nadchodzącą japońską linię hateków. Na ogół u Ciebie w tych jubileuszowych bitwach ludzie wybierają jakieś dziesiąte tiery, wysoko i tak dalej. To stwierdziłem, pojedźmy trochę bardziej dla jaj.
Ja mam szóstotierowych czołgów sporo, ale wezmę też ciężki czołg, czyli KW-85, a więc trzymajmy kciuki. Oczywiście P...
<laughs> Tak.
<laughs> Oho.
Już żeśmy podtrzymali kciuki.
<laughs> Czyli niestety matchmaking naszych czołgów jest 6, 7, 8, ale pech rzucił nas na ósemki. I to na niektóre te ósemki takie dosyć twardawe. Te pierwsze trzy z góry nie będzie łatwo nam spenetrować. Ale co? Nie poddajemy się, zagramy uważnie, jako wsparcie. To co, w międzyczasie może jeszcze, bo ja oczywiście też będę chciał japońskiego HTK podobnego do stokowego KW i stokowego Tygrysa kupić, ale oczywiście jak będzie dostępny za golda. Dwa słowa, fajny to czołg?
Jak dwa słowa, to niech będą dwa słowa. Bardzo niefajny. I już.
Aha!
<laughs>
<laughs> Dobra, właśnie.
Nie, on po prostu jest czołgiem, który jest bardzo zależny od matchmakingu, od losowania map, od losowania tierów i ma wiele, wiele cech, które powodują, że gra się nim w wielu sytuacjach po prostu ciężko.
To działo 88 mm ma słabą penetrację, ale uszkodzenia chyba 220, tak?
Tak, uszkodzenia masz tutaj ponad, tak jak mówisz, natomiast problem polega na tym, że ta pena jednak w wielu sytuacjach nie domaga przy tej mobilności.
Mhm. A właśnie, mobilność, bo ja już się tu popycham. Jaki masz czas przeładowania w tej armacie?
Z dosyłaczem EBO 5,78.
O, czyli akurat jeżeli chodzi o obrażenia na minutę, to posiadasz nawet niezłe jak na szóste tiery. Tu zapewne trochę się wkurwił kolega jak Tiger 8.8, żeś mu zasłonił tyłkiem.
No, tak staram się, no, żeby ewentualnie mu tutaj za bardzo nie zasłonić, ale na razie i tak nie ma w co bić, więc... Wiesz co, jak przebijasz nim, to jest spoko, tylko problem polega, jak nie można przebijać, nie?
No, spokojnie, poczekajmy.
I to jest tak jak teraz, jakbyś stanął naprzeciwko w tym mieście KW4 czy KW5, a nie miałbyś dokładnie pokazanego weak spota, no to za wiele byś nie zdziałał, nie?
Mhm. I czy ten, bo jeszcze nic się nie dzieje, czy ten japoński Hatek Premium również ma niesamowitą ilość HP jak Tiger 1?
Znaczy on ma 950, to jest na jego tier całkiem, całkiem sporo, bo chyba żaden inny chatek tego nie ma, tylko bajer polega, że on jest cały z kartonu, więc te hapeki mu szybko schodzą, nie?
Tak, tak, tak. Tog ma więcej.
No tak, tak, fakt, o to zapomniałem.
No ja mam 870 tutaj. Dobra, no to co, już nie przeszkadzam.
Ale masz dobre działo, nie?
Przegrywamy 1 do 3.
To nie, tradycyjnie można powiedzieć, że za wiele się w tej bitwie nie zdziała, nie? O.
No, na przykład dwa razy 1-5, ja się dwa razy odbiłem.
Aha.
<laughs>
Słuchaj, bo nasza flanka padła. Został tylko jak Tiger.
Generalnie już możemy nacierać się ziemią, bo zaraz do trumny nas wsadzą. Ale coś jest w tych twoich jubileuszowych bitwach, że to kurde często jakieś takie fatum jest tej jakiejś okrągłej bitewki.
Oj, niestety już dostałem od dwóch STA jedynek. Już jest ze mną kiepsko.
No dobra, też już praktycznie jestem trupem. O, KW5.
O! Chciałem pomóc jak Tigerowi, bo zaatakował go ST1 z tyłu. No i KW5 właśnie tutaj mnie zniszczył. No niestety, jeszcze cichutko, bo może się uda.
Tak. Zabijam ich wszystkich, a na końcu siebie.
No niestety 6 do 12.
I tyle by było 40-tysięcznej bitwy.
I nie było, wiesz co ja przez chwilę na początku, jeszcze jak nie pokazało nam, gdzie nas wylosowało, miałem taką cichą nadzieję, że 40-tysięczna bitwa i będzie pul.
<laughs> To muszę czekać jeszcze 40 tysięcy bitew kolejnych.
No szybcy i wściekli, wręcz, jak widać, niecałe 5 minut, wszyscy pozabijani, poniszczeni, artyleria, niecałe 5 minut, dostaliśmy w dupę. Oczywiście, cóż, byliśmy miękkimi szóstymi tierami, które nie mogły brać na siebie siły ataku, siły obrony. Niestety próbowaliśmy, ja próbowałem pomóc mojemu Tedekowi, wyjechałem, od razu zostałem zniszczony, ty również tam coś próbowałeś pomagać, niestety się nie udało. Tyle, że można powiedzieć, jak widać, mimo to, że byliśmy nisko, to ty zrobiłeś czwarte obrażenia i drugi exp w drużynie. A ile zarobiłeś kredytów?
To zaraz ci powiem, ale przyznam szczerze, że w związku z jak mnie rzuca na ósemki, to ja od razu używam tylko amunicji premium. No, <laughs> zarobiłem, jestem prawie 13 tysięcy do tyłu.
Aha, no faktycznie, no bo ten czołg akurat ma bardzo słabą penetrację na zwykłych pociskach. No ale cóż, oceniając tą bitwę, to od razu widać, jak źle zagrała nasza drużyna, nie?
No czasami się tak zdarzy, no co zrobić.
Dobra, trudno się mówi, ja tylko tak już pokażę oficjalnie, czyli DED87, 40 tysięcy bitew rozegranych i nadal nie ma pula. Na koniec, jakbyś mógł powiedzieć plany przyszłościowe, czy cały czas World of Tanks głównie, rozwój kanału, czy może jakieś masz już pomysły na przyszłość inne?
Wiesz co, na razie póki jeszcze bawi mnie World of Tanks, to chciałbym się skupić na tym. Staram sobie wynajdować w tej grze jakieś takie dziwne, dziwne cele, żeby mieć motywację do dalszej gry, jakieś ekspienie, czy po prostu jakieś dziwadła. I dopóki mi ta gra się podoba, to będę w nią grał, więc tego się na razie będę trzymał.
To dzięki. Na tym zakończymy odcinek. Oczywiście, jeżeli miałbyś ochotę kogoś pozdrowić,
Tak, oczywiście pozdrawiam wszystkich Twoich widzów i oczywiście cały swój klan Atak Zabójczych Pomidorów. No i jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję, że mogłem u Ciebie gościć.
tak jest. A mam nadzieję, że za rok w Warszawie napijemy się piwka. Trzymaj się i w ogóle wszyscy trzymajcie się na razie i do zobaczenia.
Cześć.